E, Dzień dobry, proszę Państwa, z tej strony główny prokurator prokuratury krajowej w Polsce. Chciałbym mianowicie omówić działanie pana Buddy, który był słupem w tej sytuacji, jak większość influencerów, którzy brali udział w tego typu działaniach, organizując loterię, w tym Fame, w tym Samu, w tym wszyscy, no po prostu wszyscy byli jakby uwikłani w to gówno, które zrobił Kamil, tak? E, Kamil skopiował ten pomysł od pana Zbigniewa Stonogi, który, jak wiemy wcześniej, e, za to odpowiadał praktycznie przed sądem, e, za tego typu działalność, ale no Kamil myślał, że oszukał po prostu wszystkich, tak? I wymyślił najlepszą grupę, jaka, jaka jest, nie? Mianowicie wałek polega na tym, że pan Kamil tworzył fikcyjne loterie, które w rzeczywistości nie były loteriami w świetle prawa, tylko po prostu ym, sprzedawał audiobooki na tej zasadzie. A że miał kolegę z większymi pieniędzmi, tak, tego, który założył Influ, spółkę i inne pewnie spółki, to tak naprawdę pozyskiwał od nich fundusze na to, żeby mieć chociaż na nagrody, które są w tych chorych loteriach, tak. Działanie loterii było proste. E, poprzez loterię prało się brudne pieniądze za pomocą wykupywania losów przez osoby, które miały jako tako te pieniądze do wyprania. Ponadto naciągało się skarb państwa na, na zwrot podatku V A T. Za nagrody, które oczywiście sponsorowała spółka Influ. Spółka ta też wyprowadzała pieniądze za granicę. A zatem mamy międzynarodową po prostu grupę przestępczą. Ale wracając do działalności słupów, tak, tych tak zwanych, czyli Samu, Fame, Boxdela i te wszystkie inne, tak jak Kamil, no te słupy zakładały swoje działalności. W tych swoich działalnościach oferowały usługi, w tym wynajem pojazdów i tym samym naciągały firmy ubezpieczeniowe na odszkodowania za całościowe yy, po prostu wypadki, które się zdarzały. Dodatkowo te słupy brały na siebie pojazdy w leasing, które spłacała oczywiście firma matka, plus sprzedawały te pojazdy, które yy, jako tako zostały uszkodzone w wypadkach. Tym samym powiększając swoje źródło dochodu z nielegalnej działalności. A zatem, proszę Państwa, twierdzenie, że pan Kamil szybko ujrzy wolność, jest po prostu fikcją w tym wypadku. Ponadto proszę się spodziewać przyszłych zatrzymań ludzi, którzy uczestniczyli w całym tym cyrku, bo grupa była dość potężna. Dziękuję.